Czerpanie papieru, pokazy historycznych technik drukarskich i drzeworytniczych, marmoryzowanie papieru oraz wiele innych atrakcji czekało na uczestników dwudziestej trzeciej edycji Święta Papieru w Muzeum Papiernictwa w Dusznikach Zdroju.
Jest to impreza otwarta dla wszystkich, zapraszamy wszystkich mieszkańców ziemi kłodzkiej, turystów, tych, którzy tutaj przyjeżdżają tak tylko przelotem, jadą gdzieś dalej, mogą się zatrzymać, mogą wpaść, mogą zaczerpnąć arkusz papieru, mogą papier zabarwić, mogą nadrukować coś ciekawego. Dzisiaj wyjątkowo drukujemy na papierze złotówkę z czasów insurekcji kościuszkowskiej, czyli jeden z pierwszych polskich biletów skarbowych. Mnóstwo atrakcji, dla każdego coś miłego.
Jest to już też święto, które ma swoją tradycję. Za chwilę będziemy mieli dwudziestopięciolecie, więc ćwierćwiecze, ale jeszcze się do tego przygotowujemy. To też jest wielka radość dla miasta i wielkie wyzwanie. To są nasi goście, chcemy ich dobrze tutaj przyjąć.
Jestem tutaj każdego roku i każdego roku mam problem z, z zaparkowaniem samochodu, więc na pewno wesprzemy gminę, muzeum w tym, żeby mieli nowy, super nowoczesny parking, który na pewno ułatwi wielu turystom zaparkowanie i przybycie tutaj, bo z, z roku na rok jest to nas tutaj coraz więcej.
W ogóle dla mnie Muzeum Papiernictwa w Dusznikach Zdroju to jest wyjątkowe miejsce i dlatego muzeum stara się o wejście na listę UNESCO. Ja trzymam za to bardzo mocno kciuki. Mnie fascynuje tutaj nie tylko to, że cały czas zmieniają się wystawy, no ta jest wyjątkowa, ale także te malowidła w tej części, w której niegdyś mieszkali pracownicy tego obiektu, bo tak naprawdę to muzeum to jest taki troszeczkę papierniczy pałac, absolutnie fascynujący.
Jednym z celów Święta Papieru jest popularyzowanie naszego lokalnego rzemiosła. Także staramy się zapraszać twórców, tych, którzy wykonują różnego typu pamiątki z produktów naturalnych, ale również staramy się, żeby to były produkty związane z ziemią kłodzką, z Dolnym Śląskiem. Oczywiście wszystko na dziedzińcu starego historycznego młyna papierniczego w Dusznikach Zdroju, który w zasadzie jest głównym powodem tego, że tutaj powstało Muzeum Papiernictwa i głównym powodem tego, że tutaj odbywają się właśnie Święta Papieru.
W czasie wydarzenia zaprezentowano wystawę pod tytułem Bilety skarbowe z czasów insurekcji kościuszkowskiej.
W ten sposób nasze muzeum uświetnia dwustą trzydziestą rocznicę tego zrywu, pierwszego zrywu w dążeniu do niepodległości. Rzeczywiście cieszę się bardzo, że jest to właśnie w Dusznikach, że w Dusznikach tak wspaniałe wydarzenia się po raz kolejny rozgrywają.
Tą wystawą pokazujemy ładny kawał historii Polski. Może taki nie najciekawszy, z tego względu, że wiąże się on z insurekcją kościuszkowską, z upadkiem powstania, z trzecim rozbiorem Polski, i utratą niepodległości. Jednak okres insurekcji był dla, w historii Polski niezwykle ważny z tego względu, że dzięki insurekcji później przez kolejne dekady Polacy dążyli do odzyskania niepodległości, czyli ta insurekcja miała, wywarła istotny wpływ na, na, na kolejne dekady w dziejach narodu polskiego. Wprawdzie wraz z upadkiem insurekcji kościuszkowskiej bilety skarbowe, które tutaj prezentujemy w gablocie, przestały być środkiem płatniczym, straciły wartość jako, jako pieniądze. No niemniej jednak one pozostały w kolekcjach wielu Polaków jako pamiątka narodowa, natomiast obecnie mają ogromną wartość kolekcjonerską, są obiektem pożądania wielu kolekcjonerów i nie każdy z nich jest w stanie mieć całe, cały komplet. Cały komplet mamy w Muzeum Papiernictwa.
Wystawa w Muzeum Papiernictwa w Dusznikach świetnie pokazuje to taką rzeczywistość, że powstanie, wojna to nie tylko czyn zbrojny, o którym najczęściej uczymy się na lekcjach historii, ale także cała wielka maszyna, nazwijmy to ekonomiczno-społeczna, która za tym stoi, musi stać. To, co jest, wydaje mi się, też takie niesamowite w polskiej tradycji insurekcyjnej, i to już widzimy tutaj w insurekcji kościuszkowskiej, to, że wojsko idzie do przodu, stara się często w straceńczej walce odzyskać tę niepodległość, ale zaraz za nimi jest mnóstwo jakichś ludzi, którzy myślą o ekonomii, o wydawaniu prasy, o organizowaniu giełd, wymianie towarowej, no przede wszystkim zaopatrzeniu tego wojska. No i te bilety skarbowe były taką próbą. Wiemy, że insurekcja kościuszkowska upadła, w związku z tym i ten model ekonomiczny oparty na tych biletach skarbowych też musiał upaść. Natomiast gdybyśmy sobie pofantazjowali, gdyby ta insurekcja wygrała, gdyby bilety skarbowe mogły być wymienione, wypłacone, no to mielibyśmy chyba pierwszy w historii Polski, Europy tego rodzaju, tego rodzaju operację, która mogłaby się skończyć sukcesem.
Każdy chętny miał okazję zwiedzić wystawę z przewodnikiem, a także wziąć udział w warsztatach i pokazach rzemiosła papierniczego.